G K M to tradycja przekazywana z pokolenia na pokolenie.
Każdego dnia widzę, jak ludzie pomagają sobie. To właśnie dziś musimy dać więcej od siebie.
W biznesie prawdziwi partnerzy wspierają się na dobre i złe.
Żużel mam wpisany w D N A. Chcę być teraz częścią klubu.
Grudziądz po dwudziestu jeden latach wygrywa na wyjeździe w P G E Ekstralidze.
Wspólnie tworzymy nową historię. Ty jesteś jej częścią. Wspieraj MRGARDEN G K M i zachowaj karnet.